Znowu ten gorszy dzień. Musiałem zostać zamknąć w tym więzie- zamknięty w tym więzieniu, bo niby coś tam źle robiłem. Dobra. O, drabina. Dobra, idę spa. O kurczę. Coś tam widzę. Dobra, idziemy ostrożnie. O! Dobra, jest. Otwieramy. A, kolce na dole. Dobra, mam lęk wysokości. Nie patrzymy do góry. Raz, dwa, trzy. A! Boże, już się przestraszyłem. Dobra, idziemy, idziemy. Szybko. Co muszę? O, przycisk. Co on robi? O nie, alarm się włączył. A nie, dobra. Tylko mi to odpalił. Szybko. Hmm. Dlaczego to? A, do tego, okej. Mm. Hmm. Gdzie teraz? Tu? O nie, tam jest policjant, który mnie zamknął. Trzeba być... Muszę być ukryty. Klikamy guzik, nie wiem, co on robi. A, a alarm włączył. Dobra, uciekamy szybko do góry. Do góry, do góry, do góry. Ja mam wejść do celi, czy co? Do celi, czy co? Co? Nie wiem, co on robi. Strzałka jakaś. Dobra, idę, wskakuję. Uff. Dobrze, że mnie nie złapał. A tam było moje więzienie. Nie spadnij teraz, dobra. Jest okej. Okay. A! Boże, przestraszyłem się. Mm. Muszę kupę zrobić. O, dobra. Eee. O, Boże. O! I łopata. Kopiemy. Ale ciężko się kopie. O! Ała, mojej noga, jak mnie boli noga. A, dobra, gdzie jesteśmy? O, tu. Dobra, idziemy. Ciup, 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 czap, czap. A! Mm, raz, dwa, trzy. A! O, dobra. Idziemy. Uff. Uniknąłem śmierci. Znowu! Dobra. Hmm? Co to było?
A, co to za kulka? Nie! Uff. Co oni robią w tym więzieniu? Nie, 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 nie. Jest, udało mi się uciec, uciekam! Dobra. Uff. Dzi- A, leci. Dobra, idziemy. E, tu. Dobra, biegniemy szybko. Szybko, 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 szybko. Jest, udało mi się. Zamykam. Dobra. Drabiną do góry szybko i uciekamy, bo nas ten policjant goni. Znaczy próbu-, próbuje nas gonić. O nie. Dobra, co musimy zrobić? Dobra. Myślałem, że to dźwignia. I co? Uff, udało nam się dojść tu znowu. Ale jak, jak on przez to wcześniej doszedł? Szybko, szybko! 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 Biegnij, biegnij, biegnij. Kurde, trzeba uciekać dwa i pół miliona lat, żeby tu dojść. Boże. Otworzyło się. Biegnij, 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 biegnij. Jest! Czekaj. Siup. Dobra, udało nam się uciec. Dobra, y, dobra. Uff. Ja mam nadzieję, że to już koniec z tym policjantem, bo tak go nienawidzę. Zamknął mnie za byle co. No, energetyk. O, o, jak szybko, dobra, lecimy. Cium, cium, cium. Kurczę. O, dobra. Ym, o, został mi nadal ten speed. A, tak, został, bo przecież biegałem z... Dobra, lecimy dalej. No bo musiałem to przechodzić. Dobra, lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Please. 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 Tylko teraz nie upadnij, proszę, proszę, proszę. Jest, udało nam się. Na styk ze sprintem. W ogóle ciekawe, co to było. Ciekawe, co to było.
Szkoda, że nikt mnie nie odwiedził. Co to? A. Znajdź drabinę. A co to? Nie klikam. O, mam drabinę. Ale ciężka, Boże. Jaka ona jest ciężka. Dobra, muszę teraz tam dojść. O, ja w końcu. Dobra, podstawiamy. Ciep, ciep. Chodzimy. Hmm. Kolce, oby tam nie spaść. Nie, to jest jakieś śliskie. To... A nie, dobra, to mnie tylko do tyłu odpycha. Proszę, nie. Proszę. Proszę. Uff, dobra, udało nam się. E, drabina. Chodzimy. Ciup, ciup, ciup. Do góry, do góry. E, gdzie teraz? Czekaj, bo zaraz walnę. O, schylamy się. O, dobra. E, do góry. O, widzę. Mam nadzieję, że to już wyjście, bo nie chcę tam wchodzić. No, o nie, no. Co? Co to? Nie wiem. Dobra, odkręcam. Czekaj, muszę... O. Odkręcamy i biegniemy. O. Hmm? Dalej, dalej mam kręcić? Nie. No i co da? O, nie. A! Dobra. Znowu tu jesteśmy. Nie wiem jak. Magia. A dobra, widzę, co trzeba zrobić. Dobra. Aha! Dobra, znowu tu jesteśmy, niestety. Yy, a drabinkę i... A! No nie no. Znowu trzeba... Dobra, lecimy w dół. No co? Nadal mnie spycha. Co to jest? No to jak ja mam tam niby przejść, co? Tak górą. Naprawdę to było takie proste?
A. I znowu tędy, tą samą drogą. Drogą żeśmy po... Naprawdę? Nie no, trzeba iść tam... Trzeba iść tam na dół, czy... Ja się kręcę. Dobrze, że mam tu wspólników. Mhm. <laughs> Gdzie on znikł? Czemu on znowu tam idzie? Nie wiem, dobra. Idziemy tędy, do góry. I teraz lewo czy prawo, prawo. Naprawdę? Nie wiem, jak to się dzieje. Nie wiem, choć się domyślam. Naprawdę? Ja taki niemądry jestem. Nie zauważyłem tego, Boże. Zepchnęła mnie prawie. Rękami mnie dotknęła. Hmm? Łocie, łocie, łocie. Pan od młotka. Skacz, skacz, skacz. Nie! Okej, nie wiem, co ja tu robię. A wcześniej to tak, ro-, tak robiłem i musiałem przechodzić od początku, ale dobra. Nawet mi pasi, że to są jakieś teleporty w tym realnym życiu, nie wiem. Może nawet schizofrenię mam. No widzę te. Na lewo coś jakieś takie te. Gdzie trzeba iść. O, I'm Superman. Nie, szkoda. Yep. Jesteśmy... O! O nie. O nie, o nie, o nie. Jak ja mam się z nim bić? A!
Fudzuka, co? Food bazuka? Dobra, bierzemy, bierzemy. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Nie, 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 nie. Bierz to. O. Co to jest? Nie, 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 nie. Wali tą patelnią, nie wiem, jakiś chory psychicznie. Ja zrobię. Bigo, bigo, wal go. Z czym ja go bi... Jedzeniem! O, upadł. Aha. Dobra. Nie wiem, co się stało, olejmy to. Tu nic nie było, tu nic się nie działo. O Boże. Nic nie widzieliśmy. Czekaj, co? A dobra. A, jak to boli! Co jest? Lewitowałem. Dobra, idziemy. Eee, nie jest. Dobra, idziemy. O. Co, kurczę. Grałem w to kiedyś w Minecrafcie. To się nazywa dropper. Ale mam farta. Jest! Nie, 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 nie. Jest, okej, dobra, udało się. Ty, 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 nic nie widzę. Hop, jest. Nie! Dobra, klikamy, ten guzik coś ma robić. O! Leć na dół. Ty też leć na dół. I ty też na dół. Dobra. To ja to mogę tylko dwie wziąć. Bo w sumie mogę to wziąć i hop. Tak sobie iść. O nie! Naprawdę. Dobra, i tak umiem. Siup, siup, pump. Hop. Siup. Hop. I idziemy. Przez te dechy nic nie widać. Dobra, bierzemy sobie ze sobą je. Hop, hop, hop. Hop. Ciekawe, co tu jest. Czekaj. Co jest? Co się dzieje?
O. Nie wiem, co się stało. Idziemy. O nie. Chyba muzyczki słucha. A, i znowu go jedzeniem będę nawalał, okej. Czekaj, najpierw to muszę te pokonać. Nie, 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 nie. Uf, udało mi się go ominąć, więc... Leż, leży, leży. Lepeżd, lepeżd. Off. Udało się. Ciekawe to sobie. SWAT. <laughs> Dobra, to co, jedziemy? Jedziemy na wyprawę. Mhm. Ale że aż tak daleko mnie wywieźli? Wow. Ach, dobra. Co jest? Okej, idziemy ze strzałkami. Dobra. Udało nam się uciec. To by było fajnie. Uff. Jeżeli film ci się podobał, y, jeżeli film ci się podobał, zostaw łapkę i suba, to na pewno będzie więcej takich filmów. Cześć!